Dzisiaj odbyła się szósta runda Motul Rallyland Cup. Edycja dzisiejszego rajdu miała troszeczkę inną formułę w porównaniu do ostatnich. Było to podyktowane przede wszystkim zbliżającym się rajdem Barbórka. W związku z tym skonfigurowaliśmy trasy tak, żeby nie było szutru. Były bardzo kręte, bardzo techniczne, nie były tak szybkie jak trasy poprzednich naszych rajdów. Decyzja o tym, że zrezygnowaliśmy z szutrów, była również podyktowana tym, że od kilku dni dosyć mocno padał deszcz i śnieg z deszczem. W związku z tym szutry no, <clears throat> przypo-, przypominały raczej rajdy, rajdy przeprawowe, a nie rajdy płaskie. Na starcie dzisiejszych zawodów zameldowało się około osiemdziesięciu załóg, w tym kilka nazwisk, które będzie można również zobaczyć na liście startowej Barbórki. Kolejnym nawiązaniem do nadciągającego rajdu Barbórki był odcinek <clears throat> dodatkowy, który odbywał się po zmroku, był, odbywał się przy sztucznym oświetleniu i zawodnicy, bo byli u nas tacy zawodnicy, którzy będą startować właśnie na Barbórce, <clears throat> mogli sobie potestować właśnie jazdę nocną i jazdę wokół beczek.
Dzisiaj, de, można powiedzieć, mieliśmy debiut nowym samochodem Lancer Evo dziewięć. Zajęliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Było wiele miejsc zdradliwych, dużo błota, wiele kałuż. Czasami w ciągu dnia padał deszcz, także trzeba było brać to pod uwagę. Fajnie, że mogliśmy porywalizować z załogami, które startują na co dzień w Mistrzostwach Polski, gdyż w dzisiejszym dniu one przygotowywały się do Barbórki, która będzie za tydzień w Warszawie. No, można powiedzieć, że no, wygraliśmy klasyfikację generalną, ale przegraliśmy z jednym zawodnikiem z Mistrzostw Polski.
Bezbłędnie pojechaliśmy. No jesteśmy zadowoleni. Myślę, że trzeba być kierowcą uniwersalnym i czy jeździć i, i po takich trasach, jakie były dzisiaj, czyli i, i po takich, kiedy, kiedy jest dużo szutru. Aczkolwiek nie lubię jeździć, jak jest dużo błota, bo, bo ostatnio cały dzień musiałem <laughs> samochód myć. Trudno, trudno później doprowadzić do porządku samochód.
No mnie zdecydowanie się podobało, dlatego że no, B M ką łatwiej się jeździ po twardym e, terenie, więc było bardzo fajnie. O, na całej trasie było kilka bardzo chytrych miejsc, które trzeba było e, na zapoznaniu wychwycić. Potem to się opłacało, bo można było minąć parę takich ciekawych miejsc. Było kilka miejsc, które zupełnie inaczej wyglądały mm, jadąc w aucie, e, a zupełnie inaczej wyglądały na zapoznaniu. W sensie takim, że jak ktoś jedzie na to, co widzi, no to, to mógł tam się nadać na, na dobrą niespodziankę. No, rzeczywiście było mega ślisko i tego się właśnie obawiałem. Ja lubię jeździć po śliskim, ale nie podczas zawodów, bo, bo nie wykorzystuję, nie wiem, potencjału tego samochodu. Tu dzisiaj właśnie, no dobry opis, e, pełna koncentracja, udało się pojechać, e, wyjechać bardzo fajny wynik. Więc my żeśmy jechali dzisiaj trochę bardziej na okrągło, e, po twardym, tak? No, jakieś tam niewielkie straty żeśmy tym, ale przez to mieli, ale to nie wpływało na, na wynik, tak?
No warunki dosyć ciężkie, ale takie lubimy, tak? Także to tutaj się idzie sprawdzić, tak? To nie są stałe warunki, gdzie niegdzie było bardziej mokro, gdzie niegdzie było przesuszone, trochę błota nadwyniesione, także fajny trening na pewno gdzieś tam i sprawdzenie swoich umiejętności. E, myślę, że drugi, drugi...
Koleżanka nas rozśmiesza.
Proszę! E, myślę, że drugi, drugi, <clears throat> drugi odcinek, e, no tam przy drzewach naprawdę było dosyć ślisko, przy liściach.
Chodź, Marysia, do nas.
Było trzeba się nagimnastykować. Każda, każda konfiguracja trasy ma swoje wady i zalety i jakieś tam przyjemne aspekty przynosi, tak? Jeżeli są odcinki kręte, no to rzeczywiście tutaj bardzo dużo gra rolę umiejętności kierowcy, czy też dobre, <clears throat> dobre dyktowanie przez pilota. A jeśli jest trasa bardziej prosta, czyli ten, no to szybka, szybkie odcinki, to jest znowu związane z mocą aut, tam jednak tu dużą rolę to gra.
Za dwa tygodnie się nie pojawimy tutaj, ale za to za tydzień pojawimy się na razie Barbórki. I też dlatego dzisiaj razem z Tomkiem startujemy, to jest taki dość nietypowy skład, bo normalnie startujemy w dwóch oddzielnych załogach, ale postanowiliśmy razem pojechać rajd Barbórki w Warszawie i dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby troszeczkę się dograć i zobaczyć, jak nam będzie się współpracować. Ale wydaje mi się, że po dzisiejszym dniu okazało się, że będzie dobrze w Warszawie.
Będzie w porządku.
Let, letko nie było, że tak powiem. No, odcinki były dosyć ciężkie, szczególnie ten drugi odcinek. Bardzo wymagający, można było e, dużo stracić. No, zresztą na jednym z nich straciliśmy kilka sekund, ale później staraliśmy się tych błędów nie popełniać.
Na nawroty mieliśmy niekontrolowane, ale później okazało się, że trzeba było po prostu spokojnie przejechać i wtedy najlepszy czas wykręciliśmy na, na drugim odcinku. Dało się jechać szybko.
My ogólnie jesteśmy zamieszanymi trasami, także rally to rally, jak to mówią. Preferujemy jazdę w każdym terenie.
Wolelibyśmy, żeby jednak szutry były. Może teraz byłoby ciężko dobrać opony, no bo było mokro, błoto.
Błotko.
My lecieliśmy na jakimś tam sliku podocinanym troszkę, ale e, byśmy się chyba ślizgali, no ale by była fajniejsza chyba zabawa, prawda? E, wiesz co, staraliśmy się asfaltem lecieć.
Asfaltem, a chociaż zdarzyło nam się chyba raz, że poleciliśmy delikatnie polem, nie polem, tak jak co niektóre ślady tam były. Dłuższą trasą, że tak powiem. Także
Generalnie na błocie baliśmy się właśnie tego, że gdzieś się zakopiemy, tak? I wtedy by był...
zakopiemy się, bo miękkie pole, zresztą znacie te warunki tutaj, to wiecie panowie, jak, jak sytuacja wygląda.
Po polach chodziliście.
<laughs> Także.
<laughs> Ogólnie było fajnie, szybko i kto nie był, niech żałuje.
Rzeczywiście bardzo typowo jesienne warunki, było bardzo ślisko, ciężko było się utrzymać w osi, no ale jakoś udało się dojechać, auto wytrzymało, nie było jakichś tam przygód większych. No ale tak powiedziałeś, że no naprawdę ciężkie warunki dzisiaj były, nie? Trzeba było po prostu jechać ostrożnie. Przejechali. Widzieliśmy z asfaltu, jak ten szuter wygląda, nie wiem, tam wczoraj chyba jeździli po tym szutrze, ale to było praktycznie, runda by się nawet cała nie skończyła, jedna, nie? No, tam pozakopywaliby się na pewno. Dzisiaj, no, w, w najgorzej, najgorzej w sumie było na Babuszu. Tam było bardzo ślisko, nie? Jeszcze oprócz tego leżały liście, także można było tam coś, jak ktoś nie uważał, gdzieś wylądować w lesie i w błocie. No, a to nie byłoby na pewno przyjemne. No, także nie, no było fajnie, jak zwykle zabawa wyśmienita. No nam się dzisiaj udało bez przygód akurat przejechać i, i no tam jedna przygoda była, ale to wczoraj z, z, zerwało nam, zdjęło oponę na, na jakimś tam dziurze, ale dzisiaj było okej, nie? Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj się udało.
Super e, atmosfera, super e, konkurencja, e, super trasa. No szkoda właśnie, że nie było tego szutru, bo ten szuter e, dawał taki koloryt e, tej rajdowej jazdy, ale to, że jest ślisko, że jest błoto, to chyba to też jest, e, nawet nie chyba, tylko na pewno jest na plus, bo to jest taka rajdowa pogoda jak na zamówienie. No, powiem szczerze, bardziej mi się ten rajd podoba niż e, Barbórka, ale oczywiście Barbórka ma e, większy prestiż. E, Jest na ulicach w Warszawie. No ale, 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 ale przyjeżdżamy tutaj drugi rok z rzędu. W tym roku udało się wygrać, z czego jestem bardzo szczęśliwy, choć nie przyszło nam to łatwo. Na razie, na razie trudno mówić o jakichś planach. Oczywiście są zawsze ambicje, szczególnie jak się pojedzie raz do roku, to wtedy wyobraźnia e, zaczyna buzować, e, a szczególnie jak się czuje jednak, że, że jest moc w rękach. No ale, ale, ale trzeba być realistą i e, w poniedziałek e, o ósmej rano pój- najpierw zawieźć dzieci, a później pójść do pracy.
A więc jesteśmy po kolejnej rundzie. E, tym razem e, udało mi się pojechać testowo tą rundę przed rajdem Barbórki, który jest za tydzień. E, I co? I może coś z tego wyjdzie, bo udało się kilka fajnych czasów wykręcić. Jesteśmy chyba na trzecim miejscu w klasyfikacji All e, małym Citroenem C dwa. E, czekamy na oficjalne wyniki. E, udało się chyba nawet wygrać jeden odcinek w generalce. E, odnośnie prób. No było na pewno troszeczkę wolniej, bardziej kręto. Taka śmieszna sytuacja powstała, bo yy, tak naprawdę poziom, który tutaj w Rallylandzie udało nam się stworzyć, jeśli chodzi o odcinki i o yy, tak naprawdę trasy, yy, poprzez to, że obecna runda jest oficjalnymi testami przed yy, rajdem Barbórki, który jest dosyć krótki, który ma krótkie, yy, wąskie, wolne trasy i przyjechało wielu kierowców z Mistrzostw Polski, to trzeba było pod nich ułożyć trasy. I tak się śmiejemy, że przyjechali kierowcy z Mistrzostw Polski, trzeba było ułożyć trasy dużo wolniejsze, dużo bardziej kręte, a za dwa tygodnie na ostatniej rundzie znowu wrócimy na odcinki już przejeżdżane wszystkie szóstym biegiem, a nie tak jak dzisiaj, dużo wolniejsze, tak jak to stworzyliśmy sobie w Rallylandzie, nazwijmy to K J S. Odnośnie dzisiejszych prób, pierwszy bardzo fajny odcinek, bo dużo przyczepnego, dużo szybkich miejsc, gdzie można było tak sobie na przyczepności pojeździć. Drugi bardzo brudny, klasyczny babusz o tej porze roku był dramatyczny, trzeba było pojechać jeszcze wolniej niż się planowało. To była najszybsza możliwa wersja pod względem czasu, żeby być na mecie. Eee, Irek właśnie woła na wyniki, także dowiemy się, jak one oficjalnie wyglądają. Czekamy w takim razie na ogłoszenie wyników. A Barbórkę pojadę Citroenem C dwa, tym samym, którym dzisiaj sobie jeździłem. Udało się kilka fajnych nastawień na ten krótki, chytry rajd za tydzień znaleźć. Zobaczymy, jak to zafunkcjonuje.
Szósta runda za nami. Mamy, jesteśmy tydzień przed Barbórką, wykorzystaliśmy ten moment na, na przygotowanie tras, które miały być treningiem dla zawodników profesjonalnych, którzy startują właśnie w tym rajdzie, w Barbórce. Przed chwilą się skończył odcinek, który uwieńczył tą całą imprezę. Jechaliśmy w światłach reflektorów. Raz w roku nam się tylko to zdarza, w ubiegłym roku było podobnie. Cała impreza udana pomimo fatalnych warunków na drodze. Było pełno błota na jezdni, było ślisko bardzo, obawialiśmy się o załogi, ale w zasadzie poza jednym drobnym zdarzeniem kompletnie nic się nie wydarzyło, czyli w zasadzie jak na rajd to rajd bez zdarzeń. Spotykamy się już za dwa tygodnie, mamy króciutką przerwę. Tydzień po Barbórce mamy ostatnią rundę, już kończymy sezon. Miejmy nadzieję, że równie szczęśliwie jak tym razem. Trasy będą już troszeczkę szybsze, inaczej w innej konfiguracji ułożone.
No, przyjedziemy, przyjedziemy, na pewno przyjedziemy.
Przyjeżdżamy. Jeszcze nie wiemy, może innym samochodem.
Czy będziemy startować? Może innym samochodem?
Może innym samochodem. Gener-
Samochodem niespodzianką, zobaczymy jak sytuacja, jak pogoda.
Zależy wszystko od pogody, bo w sumie no, zapewniliśmy sobie już pierwsze miejsce na koniec sezonu, także możemy się powygłupiać trochę teraz.
Ale na, ale na pewno przyjedziemy, na pewno.
Tak, muszę przyjechać, gdyż dotychczas zajmujemy drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, no i walka trwa do, do końca podczas wszystkich rund.
No teraz się zastanawiam, bo, bo dzisiejszy wynik, w zasadzie dojechanie dzisiaj do mety wystarczyło mi na, na zdobycie pierwszego miejsca podczas w klasie czwartej e, całego sezonu dwa tysiące trzynastego. Więc y, mam kupę innych planów i zobaczymy, jak to się uda. No, między innymi rozdanie innego nagród w innym pucharze. Zobaczymy. Bardzo bym chciał pojechać oczywiście, ale nie wiem, czy mi się uda to czasowo zrealizować.
Mamy, miejmy nadzieję, tak jakby prosimy o, o śnieg, zamawiamy śnieg. Chcielibyśmy, żeby to był typowo w warunkach zimowych rajd.
Chcielibyśmy, żeby to był śnieg.
Zobaczymy, pogoda, pogoda nam to tutaj.
Jak, jak pogoda, ale zapowiada się chyba, że to będzie podobna, po, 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 podobna e, pogoda jak dzisiaj, może troszeczkę zimniejsza temperatura, ale na pewno nie będzie po kolana śniegu, to jest pewne.
Może niższa temperatura.
Wiemy, bo dzwoniliśmy tam do góry, tak <laughs> wszystko wie.
Nie, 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 no czekamy wszyscy za śniegiem, nie? No wiadomo, śnieg to jest całkiem inna jazda, trochę więcej zabawy, no wiadomo, że trzeba trochę ostrożniej wtedy jechać, ale, ale w zeszłym roku akurat ta ostatnia runda była w śniegu, nie? No i było super, fajnie.
Chciałbym pojechać w warunkach zimowych jeszcze w tym roku. Nie, przepraszam, w tym roku jechaliśmy już w warunkach zimowych, ale po śniegu też się fajnie jeździ. Chciałbym, żeby był śnieg.